Ja bym tam zamienił. Czekamy. To co, pana decyzja? Ja mogę też, wie pan, podpuchy dawać, to co? 2 z numerem E? 2E. Otwieramy? Otwieramy. Jest pięknie! Trzymasztowiec zatopiony! Piotr został, trzymasztowiec przepięknie został zatopiony. Ja już mam tutaj smyczkę dla pana, proszę bardzo. Piotr, mamy jeszcze czas, tak? Czy ruszamy?
Już powoli będziemy tutaj ruszać w tej chwili z koncertem Szkoły Muzycznej Yamaha. A w międzyczasie, jeszcze w międzyczasie tego konkursu zapowiemy wam kolejny zjazd z ratusza. Tego jeszcze nie było w ciągu ostatnich kilkunastu lat, o ile dobrze pamiętam. Nasi alpiniści raz jeszcze tutaj zjadą i pokażą, na co ich stać.
Do tego lasu rąk. Ja tam podejdę bliżej. 5 zł po raz pierwszy. Widzę tutaj pan z parasolką się coś zastanawia tam w tym białym, z tą kurteczką. 5 zł po raz pierwszy. Dajemy więcej czy nie dajemy? 5 zł do państwa po raz pierwszy. No, kochani, wspaniała rzecz. Jest okazja, jest okazja. Dycha! O, drogi panie, i już wielkie brawa dla pana, przepięknie. 10 zł po raz pierwszy. Czy ktoś z państwa zapłaci za tą wspaniałą rzeźbę w cukinii? Cel bardzo szczytny tutaj nasi szefowie kuchni, państwo postanowili pieniądze przekazać dla dzieciaków, którzy potrzebują pomocy. 10 zł po raz drugi i, drodzy państwo, ktoś da więcej? Ile? 15, przepięknie, 15 zł. 15 pan ile? 20, drodzy Państwo, 20 po raz pierwszy, 20 po raz drugi, 25? Sam pan siebie przebił, pięknie, 25, 25 po raz pierwszy, 30, 40, ale się dzieje! Mieliście, chłopaki, rację, że coś będzie fajnego. 50, drodzy Państwo, liczyliśmy na was, 50 zł po raz pierwszy, czy ktoś da więcej za tą wspaniałą cukinię? 50 zł po raz drugi i, drodzy Państwo, 55 zł po raz pierwszy. Czegoś takiego nie było, no dobrze. Drodzy Państwo, 55 po raz pierwszy, wspaniała cukinia do zdobycia, 55 po raz drugi, 60? 60, drodzy Państwo, po raz pierwszy, 60 zł po raz drugi i 60 zł po raz trzeci. Zapraszamy pana tutaj na estradę. Wielkie, wielkie brawa do Piotra.
Prosimy tutaj wejście z prawej strony, zapraszamy.
A my tutaj, Tomasz, może od razu, ale nie, to wy musicie wręczyć, to tak nie możemy robić. Chodźcie, musimy tutaj wręczyć. Chodź, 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 zapraszamy tu pana.
Pan za chwilę tutaj do nas podejdzie na środek sceny, a ja w międzyczasie jeszcze powiem wam, że w tej chwili trwa licytacja.
Tak.
Za chwilę jeszcze Szkoła Muzyczna Yamaha, później znów będzie Szkoła Tańca Balans.
Dziękuję bardzo. Od tych zaczynamy czy od 5 znowu? 5?
Dobra, 5 zł. 5 zł po raz pierwszy za ten zegar dla zakochanych. 5 złotych po raz pierwszy, kto? 20. 20. Liczymy na pana, 20 zł po raz pierwszy za ten zegar z dyni, drodzy państwo, spójrzcie, jakie to naprawdę jest tak misterna praca. Znaczy ja nie, ja to chyba bym to, nie wiem, z miesiąc orał, przy tym jeszcze to zepsuł. Jak długo to robiliście?
No 3 godziny.
3 godziny żmudnej pracy. 20, tak było, 20 po raz pierwszy. Drodzy państwo, bijemy się dalej, czy ktoś da więcej? Pan znowuż? 25, chyba pan widzę, wegetarianinem pozostanie po imprezie dzisiejszej. 25 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej, drodzy państwo, za ten wspaniały zegar? Próbujemy dalej. Tam pan pójdzie rękę, nie, pan parasol otwiera, dobra, to próbujemy dalej. 60 zł po raz pierwszy za arbuza z logo, drodzy państwo, z logo Słupska. 60 zł po raz drugi i 60 zł po raz trzeci sprzedany. Dziękujemy bardzo, ale ja mam prośbę, przedstaw nam się w ogóle, powiedz, jak masz na imię, skąd jesteś.
Mieszko Sokołowski z Malczkowa.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Maćku.
Malczkowo.
Maćkowo, pozdrawiamy bardzo. Jak jeszcze z nami będzie, drodzy państwo, będziemy tutaj jeszcze te trzy pozostałe prace licytowali.